Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. sześćdziesiąt. Ukryty cztery lewy, lekko tnij, pięćdziesiąt. pięć prawy, osiemdziesiąt. pięć lewy, trzydzieści. pięć prawy, bardzo długi, otwiera przez szczyt, czterdzieści. cztery prawy, otwiera, potem powoli prawą do zakręt, jeden lewy długi, osiemdziesiąt. sześć lewy, pięćdziesiąt. cztery prawy długi, otwiera, pięćdziesiąt. Nagły pięć lewy, bardzo długi, otwiera przez szczyt, trzydzieści, pięć prawy, lekko tnij. pięćdziesiąt, cztery lewy, długi zacisk po wewnętrznej, pięćdziesiąt. cztery prawy, bardzo długi zacisk, trzy, trzydzieści. trzy lewy, długi otwiera, sześć przez szczyt, sześćdziesiąt. sześć prawy, bardzo długi przez szczyt, trzydzieści. cztery prawy, długi po wewnętrznej, sto, długi szczyt do nietni, ukryty zakręt, dwa prawy. Do trzy lewy, długi zacisk, do trzy prawy, długi nietni, do cztery lewy, bardzo długi.
Do cztery prawy, do trzy lewy, otwiera. Do cztery lewy, zacisk przez wybój, do ostrożnie, nie tnij, jeden prawy, długi przez most. cztery prawy, bardzo długi przez szczyt, do sześć lewy, do trzy prawy. Do trzy lewy, zacisk, ostrożnie, trzydzieści, ukryty nawrót, lewy, nie tnij. siedemdziesiąt, nie tnij, dwa prawy, wyjście szczytem trzydzieści. Prawą do ukryty nawrót, lewy długi zacisk przez wybój, szczyt. Dwa lewy do jeden prawy, bardzo długi zacisk, nie tnij, do otwarty nawrót, lewy zacisk przez szczyt, wybój. pięć prawy długi zacisk, jeden otwiera, zacisk przez szczyt, potem lewą przez trzydzieści. sześć prawy do jeden lewy długi zacisk, do dwa prawy długi zacisk. Do trzy lewy długi otwiera, do ostrożnie, pięć prawy przez szczyt, potem wąski most. Do jeden lewy zacisk, lekko tnij, trzydzieści. cztery prawy zacisk, do pięć lewy. Do dwa prawy długi zacisk, do jeden lewy długi otwiera, ostrożnie zacisk przez wąski most. Do trzy lewy trzydzieści jeden prawy zacisk. Do dwa lewy pięćdziesiąt przez wąski most. Do trzy prawy nie tnij, zacisk, do trzy lewy zacisk. Do cztery prawy długi zacisk, nie tnij, do jeden lewy zacisk, do jeden prawy długi. Do trzy lewy, do nie tnij, jeden prawy zacisk, do jeden lewy zacisk.
trzydzieści. Dwa prawy zacisk do trzy lewy długi przez szczyt. Do ostrożnie nie tnij, trzy prawy przez wąski most. Lewą przez trzydzieści do jeden prawy zacisk. Do sześć lewy. Do ostrożnie dwa prawy długi zacisk przez wąski most. Dwa prawy nie tnij pięćdziesiąt, ukryty otwarty nawrót lewy. sto, sześć lewy pięćdziesiąt. sześć prawy przez szczyt do wąski pięć lewy. Do dwa prawy zacisk, do dwa lewy zacisk jeden. Do dwa prawy długi otwiera trzydzieści. dwa prawy długi zacisk jeden, nie tnij długi pięćdziesiąt. Lewą przez ukryty otwarty nawrót lewy trzydzieści. Lewą do sześć, prawy przez kratę, do jeden lewy zacisk, do dwa prawy długi. trzydzieści, sześć prawy do sześć lewy. trzydzieści, ostrożnie, dwa lewy przez szczyt wąsko. Do sześć prawy, do ostrożnie, ukryty jeden lewy zacisk wąsko. Do jeden prawy zacisk trzydzieści. trzy lewy długi do nie tnij, jeden prawy otwiera, cztery prawy długi. Do pięć lewy długi zacisk, nie tnij, jeden. Do dwa prawy długi zacisk, jeden otwiera, trzy długi. Do nie tnij, otwarty nawrót lewy pięćdziesiąt przez metę. Zwyczajnie ukończyłeś ten etap najszybciej.